Mister Green, Mister Green, where will he take you today?
Jest z nami Lena Thorevska przed P L M M A dwadzieścia dziewięć, witam.
Witam wszystkich.
Wydajesz się trochę wykończona tym zbijeniem wagi, nawet tak, czego nie da się ukryć, do, do samego końca robiłaś te ostatnie gramy nawet, z, z czego to wynika.
E, mieliśmy małe opóźnienie z dojazdem do Warszawy, bo wypadł nam niespodziewa- niespodziewana wizyta w Orange. Przez to nie mogłam zrobić e, sauny u siebie, dlatego musiałam zrobić ją tutaj, ale waga zeszła mi idealnie, więc nie miałam jakichś większych problemów i czuję się super.
Ulżyło ci, że wreszcie twoja rywalka tym razem się zjawiła, nie miała żadnych problemów?
No, cieszę się strasznie. Mam nadzieję, że już do jutra nic się nie stanie, ale fajnie, że jest.
Nie pytam o, o plan na walkę, ale jakieś takie mocne, słabe strony, cokolwiek, co mogłabyś powiedzieć o swojej rywalce.
No, na pewno mocną stroną będzie stójka, na którą trzeba będzie uważać, kopnięcia, uderzenia. Okaże się w klatce tak naprawdę, bo nie zawsze po walkach można stwierdzić, jakie są mocne i słabe strony rywala, bo może być mocny w jednej płaszczyźnie, której akurat nie uda mu się wykorzystać podczas jakiejś walki. Wszystko okaże się jutro.
Czy mogłabyś powiedzieć coś więcej o twoim obozie przygotowawczym w Łodzi?
Fajny obóz, mam nadzieję, że powtórzy, powtórzy się jeszcze w przyszłości. Dużo bardzo dobrych zawodniczek, zarówno zawodowych już, jak i amatorskich, które też chcą przejść na zawodowstwo. No i super okazja, żeby się posparować w końcu z dziewczynami, nie z facetami i nabyć doświadczenie i obicie.
Właśnie co sądzisz o polskiej scenie M M A kobiet, zwłaszcza że właśnie niedawno było seminarium typowo dla, dla kobiet. Jak ci się to podobało i co sądzisz o takich inicjatywach i o samej polskiej scenie kobiecej?
No na pewno się bardzo rozwija. Na pewno będzie coraz więcej takich obozów y, typowo dla kobiet, coraz więcej walk kobiet. Cieszę się z tego, bo może w końcu y, ta dyscyplina stanie się naprawdę popularna wśród y, dziewcząt. To wszystko w sumie.
A czy kierunek twojej kariery zawodowej to bardziej Polska czy zagranica?
Ciężko mi póki co powiedzieć. Póki co jestem tak naprawdę na początku swojej, można powiedzieć, kariery i nie wybrzydzam żadnymi walkami, bo jest ich bardzo mało, bo jest bardzo mało przeciwniczek, więc przygotowuję się do tego, co akurat jest.
No i na koniec ten pozytywny aspekt, czyli ten film, który zrobił w internecie furorę odnośnie zaręczyn, tak? To było, mam nadzieję, to było w pełni, e, znaczy to nie było w ogóle reżyserowane, rozumiem, prawda?
No nie było, to było zaplanowane, cały klub o tym wiedział, oprócz mnie. No, bardzo fajne. Nie wiedziałam, że Łukasz jest w stanie do czegoś takiego się posunąć, ale zadziwił mnie pozytywnie.
A słyszałem tak przed chwilą dosłownie, że e, między innymi tym, co go zdeterminowało do tego, e, to była jakaś obietnica, tak? Którą on tobie złożył, że jak dostanie brązowy pas?
Kiedyś sobie dla żartów powiedzieliśmy, że weźmiemy ślub, jak dostanie brązowy pas, ale widać wziął sobie to do serca.
Ale miejmy nadzieję, że to z miłości tak naprawdę, a nie tylko dlatego, że dostał pas. Także, także powodzenia jutro, do zobaczenia.
No mam nadzieję. Dzięki.
Dziękuję.